Robert Wieland. Dobra nowina jest o wiele lepsza, niż moglibyśmy przypuszczać. Rozdział drugi. Dlaczego Boża Dobra Nowina ma eksplodującą moc? Jest zawarta w samej treści. Dlaczego zbawienie przychodzi przez wiarę w dobrą nowinę, a nie przez dobre uczynki? Nie jest to spowodowane arbitralną decyzją Boga. Dobre uczynki nie mogą zmienić ludzkiego serca. I nie jest to jakaś niejasna teologiczna tajemnica. Wyjaśnia to zwykły zdrowy rozsądek. Po zrobieniu wszystkiego dobrego, co można sobie wyobrazić, okazuje się, że pierwotny egoizm pozostaje nienaruszony. Może być on tak zamaskowany, że trudno go rozpoznać. Historia pełna jest religijnych ludzi, którzy zamęczali się dobrymi uczynkami, robiąc to wszystko z egocentrycznych pobudek. Ich prawdziwą motywacją było gromadzenie punktów w celu uzyskania nagrody, bez względu na to, w jakim przebraniu to robili. Prawdziwa miłość nigdy nie miała szansy się tam dostać. I choćbym rozdał całe mienie swoje, i choćbym ciało swoje wydał na spalenie, a miłości bym nie miał, nic mi to nie pomoże. Pierwszy Koryntian trzynaście trzy. Fałszywa dobra nowina powiedziałaby nam, że pewien egoizm jest w porządku, ponieważ nie ma sensu mieć nadziei na prawdziwą zmianę serca. To niemożliwe. Po prostu dostosuj swoje myślenie. Inni ludzie są tacy, dlaczego nie ty? Taka fałszywa dobra nowina oznajmia również, że sam Bóg będzie zadowolony z tego, że żyjemy tak, jak żyjemy, o ile tylko powiemy, że przyjmujemy Jezusa. On nas wybieli na sądzie ostatecznym. Biblijna dobra nowina jest lepsza. Najbardziej przejrzystym rozdziałem na ten temat jest ten, w którym Jezus opisuje ponowne narodziny. Nikodem, członek Najwyższej Rady Rządzącej, wiedział, że potrzebuje pomocy. Martwiła go jego hipokryzja. Przychodząc długo po godzinach pracy, Nikodem poszukiwał Jezusa na nocną rozmowę. Dość niezręcznie rozpoczął rozmowę od słabej pochwały. Wiemy, że przyszedłeś od Boga jako nauczyciel. W odpowiedzi Jezus oświadczył: Zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego.
Jakże może się człowiek narodzić, będąc stary? Zapytał Nikodem. Z pewnością nie może wejść po raz drugi do łona matki, aby się narodzić. Jezus odpowiedział: Zaprawdę powiadam ci, nikt nie może wejść do Królestwa Bożego, jeśli się nie narodzi z wody i z ducha. Ciało rodzi ciało, ale duch rodzi ducha. Jan trzy, dwa po sześć. Niektóre rzeczy, które Chrystus powiedział tamtej nocy, były jak bomby zegarowe zasiane w umyśle Nikodema. W miarę upływu czasu uwalniały swoją potężną energię. Lepszą metaforą jest to, że prawdy te były jak nasiona kwiatów zasadzone na pustyni. Nasiona, które wydają się martwe, dopóki wiosenny deszcz i słońce nie obudzą ich do bujnego życia. Chodzi o to, że prawdy te mają nieodłączną moc. Zbawiciel nie powiedział Nikodemowi, że musi sam dokonać nowonarodzenia. Musisz się narodzić na nowo. Nie było przedsięwzięciem typu zrób to sam. Jezus wyjaśnił dobrą nowinę, że tego cudu dokonuje Pan, a nie człowiek. Zniechęcające dla człowieka jest ciągłe powtarzanie mu, że musi narodzić się na nowo, gdy myśli, że to zadanie należy do niego. Żadna istota ludzka nigdy nie narodziła się sama. Przepraszam, potrzebujemy nowego czasownika. Po prostu musiał pozwolić rodzicom zrobić to za niego. Zatem Jezus mówi do Nikodema, aby pozwolił Duchowi Świętemu zastępującemu jego rodziców dokonać w nim nowych narodzin. Nie powinieneś być zaskoczony, gdy mówię, musisz narodzić się na nowo. Wiatr wieje tam, gdzie mu się podoba. Słyszysz jego dźwięk, ale nie możesz powiedzieć, skąd pochodzi i dokąd zmierza. Tak też jest z każdym narodzonym z ducha. Jan trzy, siedem i osiem. Boski położnik. Choć może się to wydawać zaskakujące, dobra nowina jest bardzo dobra. Po pierwsze, Duch Święty wykonuje pracę nowonarodzenia i po drugie, zrobi to, jeśli go nie sfrustrujesz. Ludziom, którzy kochają złe wieści, to się nie spodoba. Ten wiatr zawsze nawiewa nasiona niebiańskiej prawdy do umysłów i serc. Nikt nie jest na tyle mądry, by stwierdzić, skąd one pochodzą, ponieważ łaska Boga działa na ludzkie serca na wiele sposobów od zarania dziejów. To, co powiedzieli rodzice, przyjaciele, pieśni pochwalne, usłyszane lub przeczytane przesłania biblijne, kazania, wyrazy prawdziwej miłości, wszystko to może być sposobem, w jaki Duch Święty zasiewa w sercu ideę dobrej nowiny.
Te nasiona mogą leżeć głęboko, nierozpoznane przez lata, ale z pewnością wykiełkują, ponieważ każde z nich ma w sobie tajemniczą zasadę życia wiecznego. Każde ziarno prawdy, dobrej nowiny, jest mocą Bożą ku zbawieniu. Rzymian jeden szesnaście. Oto kolejna ilustracja tego, jak boskie słowo prawdy osiąga swój cel. Jak deszcz i śnieg zstępują z nieba i nie wracają do niego, zanim nie podleją ziemi i nie sprawią, że pączkuje i rozkwita, aby wydała ziarno dla siewcy i chleb dla jedzących. Tak samo jest z moim słowem, które wychodzi z moich ust. Nie wróci do mnie puste, ale osiągnie to, czego pragnę i osiągnie cel, dla którego je wysłałem. Izajasz pięćdziesiąt pięć, dziesięć i jedenaście. Chrystusowa ilustracja wiatru wiejącego tam, gdzie mu się podoba, jest obrazem współczującej troski Boga o każdego człowieka. Tak jak z pewnością czułeś wiatr wiejący w policzek, tak z pewnością Duch Święty próbuje cię nawrócić. Bóg nie okazuje faworyzowania. Dzieje dziesięć trzydzieści cztery. To ekscytujące, ponieważ czasami można niemal poczuć te nasiona prawdy kiełkujące w duszy, tak jak kobieta w ciąży czuje rosnące w niej dziecko. Jest podekscytowana tworzącym się nowym życiem. Co za radość doświadczać czegoś jeszcze wspanialszego. Narodziłem się na nowo. Ale jeśli nowe narodziny są takie łatwe, dlaczego nie wszyscy narodzili się na nowo? Odpowiedź jest jasna. Wielu, być może większość, praktykuje formę aborcji nowych narodzin. W nieskończoność tłumią nowe życie, które daje Duch Boży. Ujawniają to słowa Szczepana skierowane do ówczesnych przywódców żydowskich. Robili oni tylko to, co przychodziło naturalnie nienawróconej ludzkiej naturze. Wy, ludzie o sztywnych karkach, jesteście tacy jak wasi ojcowie, zawsze sprzeciwiacie się Duchowi Świętemu. Dzieje siedem, pięćdziesiąt jeden. To aktywna alienacja lub wrogość wobec Boga. Nie ma sensu tego robić, ale spójrzmy prawdzie w oczy. To właśnie robimy. To tak, jakby głodujący ludzie uporczywie wyrywali z korzeniami każdą małą roślinkę, która wyrasta z ziemi. To szaleństwo. Embrionalne nowe życie jest gaszone, zanim zdąży się rozwinąć. Jezus opowiedział przypowieść, aby zilustrować los, jaki spotyka większość jego ziaren prawdy. Pewien rolnik wyszedł zasiać ziarno. Gdy rozrzucał ziarno, część spadła na ścieżkę, a ptaki przyleciały i zjadły je.
Niektóre spadły na skaliste miejsca, gdzie nie było zbyt wiele gleby. Wyrosły szybko, ponieważ gleba była płytka. Ale kiedy wzeszło słońce, rośliny zostały spalone i uschły, ponieważ nie miały korzeni. Inne nasiona padły między ciernie, które wyrosły i zadusiły rośliny. Mateusz trzynaście, trzy po siedem. Następnie wyjaśnił swoją historię. Rolnik reprezentuje jego samego, zasiewając nasiona prawdy, dobrej nowiny, we wszystkich ludzkich sercach na całym świecie poprzez działanie Ducha Świętego, wiatru. Ale jak mówi, serce tego ludu stało się zrogowaciałe. Ledwo słyszą uszami i zamknęli oczy. Werset piętnasty. Nie ma sensu siać ziarna na ścieżce ubitej na skutek stąpania po niej tłumów. Nawet jeśli wiele nasion spadnie na twarde serca, nie mogą się zakorzenić. To, co wyjaśnia Jezus, jest takie proste, że nawet dziecko z łatwością to zrozumie. Po pierwsze, kiedy ktoś słyszy przesłanie o królestwie i go nie rozumie, przychodzi zły i wyrywa to, co zostało zasiane w jego sercu. To jest ziarno zasiane na ścieżce. Drugie. Ten, który otrzymał ziarno, które padło na miejsca skaliste, jest człowiekiem, który słyszy słowo i od razu przyjmuje je z radością. Ale ponieważ nie ma korzenia, trwa tylko przez krótki czas. Gdy przychodzi ucisk lub prześladowanie z powodu słowa, szybko odpada. Trzecie. Ten, który otrzymał ziarno, które padło między ciernie, jest człowiekiem, który słucha słowa, ale troski tego życia i zwodniczość bogactwa dławią je, czyniąc je bezowocnym. Wersety dziewiętnaście po dwadzieścia dwa. Jak dotąd są to złe wieści. Ale poczekaj. W tej historii jest jeszcze dobra wiadomość. Niektóre nasiona padły na dobrą glebę, gdzie wydały plon. sto, sześćdziesiąt lub trzydzieści razy większy od tego, co zostało zasiane. Jest to człowiek, który słucha słowa i rozumie je, wyjaśnił Jezus. Mateusz trzynaście, osiem i dwadzieścia trzy. To ten, który wierzy w dobrą nowinę, który ją przyjmuje, wita i pielęgnuje. Pozwala jej wejść do swego serca, zamiast zapraszać ptaki, by ją porwały, pozwalać cierniom, by ją zadusiły, lub pozostawiać ukryte skały pielęgnowanej pożądliwości, by skarłowaciały jej korzenie. On po prostu nie dokonuje aborcji wiary, aby ją zabić. Ta przypowieść jest obrazem dobrej nowiny.
Nikt jeszcze nie widział, co jest dynamicznym czynnikiem, który powoduje nowe narodziny, ponieważ miłości nigdy nie można zobaczyć. Jezus opowiedział Nikodemowi z wyprzedzeniem historię swojego krzyża, której oczywiście nie mógł zrozumieć tej nocy. Ale to, co usłyszał, pozostało głęboko w jego umyśle, dopóki nie zobaczył, co się stało. Wtedy wszystko się połączyło i wyszedł ze swojej szafy, aby otwarcie utożsamić się z Chrystusem. Nowe narodziny nie byłyby możliwe bez dostrzeżenia i docenienia tego, co wydarzyło się na krzyżu. Jezus wyjaśnił dalej. Nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba przyszedł, Syna Człowieczego. Jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak musi być wywyższony Syn Człowieczy, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Jan trzy, trzynaście po piętnaście. Nawiązuje do czegoś, co wydarzyło się podczas wędrówki Izraela po pustyni. Ludzie wędrowali przez pustynię do ziemi obiecanej. Tak, nie obyło się bez trudności. Ale zgodnie z naturą nas wszystkich, ludzie musieli pogorszyć swoje trudności, wierząc w złe wieści. Lud niecierpliwił się w drodze. Mówili przeciwko Bogu i przeciwko Mojżeszowi, mówiąc: dlaczego wyprowadziłeś nas z Egiptu, abyśmy umarli na pustyni? Liczb dwadzieścia jeden, cztery i pięć. Nie mieli umrzeć, ponieważ Bóg ich prowadził. Było to widmo zagłady, które sami przywołali bez powodu. Zobacz Psalm sto pięć, trzydzieści siedem. Ich wątpliwości stały się czystą niewiarą. Zapożyczali kłopoty, które były tylko wymysłem ich niewiernej wyobraźni. Ale takie postępowanie było grzechem. Wtedy zaatakowały jadowite węże. Grzeszna niewiara i szemranie ludzi pozbawiły ich szczególnej Bożej ochrony, która była ich prawem. Uczynienie przez Mojżesza węża z mosiądzu i trzymanie go wysoko na palu było proroctwem o Chrystusie, który miał być podniesiony na krzyżu. Pan powiedział do Mojżesza: zrób węża i umieść go na palu. Każdy, kto zostanie ukąszony, może na niego spojrzeć i żyć. A gdy kogo ukąsił wąż i spojrzał na węża z brązu, żył. Liczb dwadzieścia jeden, osiem i dziewięć. Ale jak jadowity wąż mógłby go reprezentować? Oto odpowiedź. On stał się za nas grzechem, który nie znał grzechu, abyśmy się stali sprawiedliwością Bożą w nim. Drugi Koryntian pięć dwadzieścia jeden. Widzimy, jak bardzo Chrystus zbliżył się do nas. Nigdy nie zgrzeszył, ale utożsamił się z nami tak blisko, że przyjął naszą upadłą, grzeszną naturę. Został uczyniony, by być kimś, kim nie był. W tej rzeczywistości jest nasze zbawienie od węży. Zauważ, jak łatwe było uzdrowienie.
Wszystko, co ludzie musieli zrobić, to patrzeć. Jezus mówi Nikodemowi, jest coś do zobaczenia na tym krzyżu, spójrz. Ale to coś więcej niż wpatrywanie się w krucyfiks. Patrzenie to wiara w sensie doceniania sercem tego, ile kosztowało tego, który tam umarł, aby stać się za nas grzechem i nas zbawić. Oznaczało to, że umarł śmiercią, na którą my zasłużyliśmy. Docenienie tego, co On uczynił, jest tym, co przynosi uzdrowienie osobie chorej na grzech. Oczywiście uzdrowienie jest dokładnie tym samym, co nowonarodzenie. Następnie Jezus wypowiedział dobrze znane słowa, które stały się najbardziej lubianym wersetem w całej Biblii. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Jan trzy szesnaście. Oczywiście moc jest w tym, który wisi na krzyżu, a nie w jego drewnianych belkach. Jak wiara lub docenianie Bożego aktu miłości i dawania może cokolwiek zmienić w grzesznych sercach? Jeden z naśladowców Chrystusa jasno pokazał, jak to działa w jego przypadku. Wyraził to jako zasadę, która działa w każdym, kto spojrzy i powie: dziękuję za to, czego On dokonał. Paweł bronił się przed zarzutem, że jego całkowite oddanie Chrystusowi było prawdziwym szaleństwem. Przechodził przez niewiarygodne trudności i prześladowania ze względu na Chrystusa, ale w niewiarygodny sposób śpiewał z radości. Wydaje się, że myśl o poświęceniu czegokolwiek nie przeszła mu przez głowę. Ciągle przechodził przez biczowania i jedno śmiertelne ukamienowanie, więzienia, posty, zimno i nagość, katastrofy statków, głód, zmęczenie. Jego kariera misjonarska trwała przez dziesięciolecia, nawet do późnej starości. Dlaczego nie miałby zaprzestać ofiarnego poświęcenia, osiąść i cieszyć się zasłużoną emeryturą? Czy nie nadszedł czas, aby Paweł zaczął troszczyć się o siebie? Ale nie, nie dla niego. Paweł mówi, jeśli zaś odchodzimy od zmysłów, dla Boga odchodzimy. Jeżeli jesteśmy przy zdrowych zmysłach, dla was jesteśmy. Miłość Chrystusa bowiem przymusza nas jako tych, którzy uznaliśmy, że skoro jeden umarł za wszystkich, to wszyscy umarli. To znaczy wszyscy byliby martwi, gdyby On za nich nie umarł. I tak ściśle jesteśmy utożsamieni z Chrystusem, że kiedy On umarł, my również umarliśmy. A umarł za wszystkich, aby ci, którzy żyją, już więcej nie żyli dla siebie, lecz dla tego, który za nich umarł i został wskrzeszony. Drugi Koryntian pięć, trzynaście po piętnaście.
Tutaj widzimy to, co wydawało się niemożliwe do zrozumienia. Paweł nie był lepszym człowiekiem niż my, ani bardziej bohaterskim. Po prostu widział coś, co sprawiało, że wszystkie jego poświęcenia były łatwe. Widział, że byłby bez nadziei w grobie, gdyby ten jeden nie umarł zamiast niego. Zobaczył, że nawet swój następny oddech zawdzięcza ofierze Chrystusa na krzyżu. Widział siebie jako niewolnika kupionego przez miłość, reagującego na przelaną tam krew. Zobaczył, że nic, co posiadał, nie mogło być naprawdę jego. Mógł zaśpiewać hymn Izaaka Wattsa. Kiedy patrzę na cudowny krzyż, na którym zginął książę chwały, mój najbogatszy zysk liczę tylko jako stratę i wylej pogardę na całą moją dumę. Gdyby całe królestwo natury było moje, to byłby zbyt mały hołd. Miłość tak niesamowita, tak boska, żąda mojego życia, mojej duszy, mojego wszystkiego. Tak łatwo jak wierzący Izraelici zostali uzdrowieni ze śmiertelnych ukąszeń węży, tak łatwo nowe narodziny dokonują się w sercu każdego, kto widzi krzyż w sposób, jaki widział go Paweł. Oczywiście nie był naocznym świadkiem, nie był jednym z pierwszych dwunastu. Widział to przez wiarę i dlatego jego doświadczenie jest zachętą dla nas, którzy również tego nie widzieliśmy naocznie. Wydaje się, że to, co zobaczył przez wiarę, wywarło na nim głębsze wrażenie niż rzeczywiste wydarzenie na tych apostołach, którzy je widzieli. Wydaje się, że żaden z nich nie uchwycił jego znaczenia tak żywo jak Paweł. Oznacza to coś szczególnego dla nas, którzy nigdy nie widzieliśmy fizycznego wydarzenia, tak jak jedenastu. Tysiąc filmów nie jest w stanie tego zobrazować. Jesteśmy szczególnie szczęśliwi, ponieważ to samo oddanie inspirowane wiarą może być nasze. Z powodu wiary Paweł musi być lepszą nowiną niż inni apostołowie. Wiara ma bardziej wyostrzone spojrzenie niż nasze fizyczne oczy. Przypuśćmy, że ktoś patrzy, ale nie docenia ofiary Chrystusa. Serce może zostać zatwardziałe przez wybór niewiary, która natychmiast staje się słynnym grzechem niewiary. Jezus powiedział Nikodemowi, że nikt nigdy nie będzie zgubiony z powodu swoich przeszłych grzechów, ponieważ Chrystus już umarł i zapłacił za nie karę. Nasza własna niewiara przygotowuje nas do wykonania samoosądu. Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony.
Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, lecz kto nie wierzy, już został potępiony, ponieważ nie uwierzył w imię jedynego Syna Bożego. Taki jest werdykt. Światłość przyszła na świat, lecz ludzie zamiast światłości umiłowali ciemność, bo złe były ich uczynki. Jan trzy, siedemnaście po dziewiętnaście. Tak więc przeznaczenie każdego człowieka zależy od odpowiedzi jego serca na ten krzyż. Nowonarodzenie następuje nie przez wykonanie tego czy innego niemożliwego zadania, ale po prostu przez spojrzenie wdzięczną wiarą na to, co oznacza ten cudowny krzyż. Uzdrawiająca moc jest w samym słowie. Zawiera ono dobrą nowinę i jest już twoja, została ci już dana, w nim, nie wyrzucaj jej. Niech zagości w twoim sercu, niech się zakorzeni. Nie dokonuj na niej aborcji, pielęgnuj ją. Błagaj Boga z całej duszy o Jego dar wiary. On obiecał dać ci każdą maleńką cząstkę, którą zechcesz pielęgnować. Nie może być czegoś takiego jak złe wieści, chyba że o nie poprosimy lub je wybierzemy, a tym samym świadomie sprowadzimy na siebie ostateczny werdykt wyboru ciemności po tym, jak ujrzeliśmy światło.